Przeprowadzenie oceny efektywności dla planowanego projektu PPP stanowi podstawę do podjęcia decyzji, czy inwestycja ma być realizowana w tej formule. Podstawowe analizy to analiza prawna, analiza finansowa wraz z analizą ryzyka, a także analiza techniczna. Wynikiem analiz jest rekomendacja optymalnego sposobu przeprowadzenia projektu. Projekt budowy i eksploatacji oczyszczalni ścieków w Mławie funkcjonuje już od kilku lat. Po 25 latach eksploatacji istniejącej oczyszczalni ścieków miejskich Mława musiała stawić czoła nowemu wyzwaniu – konieczności budowy nowej instalacji. Kolejny projekt w Radzionkowie dotyczy wymiany oświetlenia ulicznego w gminie. Umowa została zawarta na ponad 11 lat. Projekt jest dofinansowany ze środków unijnych. Przedmiotem przedsięwzięcia termomodernizacyjnego w Zgierzu jest zapewnienie przez partnera prywatnego finansowania, a także zaprojektowanie, wykonanie robót budowlanych, zarządzanie energią oraz utrzymanie techniczne obiektów oświatowych.
Dokonano inwentaryzacji oświetlenia ulicznego będącego własnością gminy Radzionków. Przeprowadzono we własnym zakresie badanie wykonalności projektu, a także rozpoznano i przeanalizowano rynek przyszłych wykonawców. Dokonano analizy potencjalnych ryzyk oraz oszacowano przyszłe oszczędności w kosztach utrzymania wybudowanej infrastruktury oświetleniowej.
Zakres analiz, mimo że były przygotowane przed wejściem w życie przepisów zobowiązujących podmioty publiczne do opracowania oceny efektywności, jest bardzo szeroki i gmina rzetelnie przygotowała się do realizacji projektu.
W okresie od października 2012 roku do września 2013 roku gmina Radzionków przeprowadziła we własnym zakresie wszelkie analizy związane z realizacją tak ogromnego przedsięwzięcia jak przebudowa oświetlenia ulicznego na terenie całej gminy.
Wykonanie wstępnych analiz trwało około roku. Jest to drugi projekt PPP w gminie.
W trakcie prowadzonych czynności postępowania przetargowego zamawiający wspólnie z wykonawcami biorącymi w nich udział analizował liczne aspekty, również te ekonomiczne i finansowe, które przełożyły się na ostateczne zapisy dokumentacji projektowej, samej specyfikacji istotnych warunków zamówienia, które przełożyły się z kolei na ostateczne ofertowanie przez wykonawców już na etapie ogłoszenia i zgłaszania swoich ofert.
Analizy powinny być weryfikowane na kolejnych etapach, szczególnie w trakcie postępowania na wybór partnera prywatnego, gdy podmiot publiczny spotyka się z konkretnymi, czasami nowymi koncepcjami uczestników.
W ramach analiz ekonomiczno-finansowych naszej strony wykonywane było tak zwane testowanie rynku. Ważna rzecz wydaje się przy każdym postępowaniu, dzisiaj trochę inaczej również weryfikowana przez stronę ministerialną, która wspomaga jak gdyby ten proces dla podmiotów publicznych, dając różnego rodzaju możliwości, narzędzia już takiej wstępnej weryfikacji. U nas to testowanie rynku przebiegało poprzez wysłanie do 5 podmiotów, de facto tej grupy wykonawczej, jak i finansowej, zapytania co do możliwości realizacji.
Dzięki opiniom potencjalnych partnerów prywatnych założenia projektu PPP mogą stać się bardziej rynkowe, uwzględniające bieżącą sytuację ekonomiczną, a dzięki temu przedsięwzięcie ma większą szansę na przyciągnięcie partnerów poważnie zainteresowanych realizacją inwestycji w formule PPP.
Kwestia finansowania realizacji przedsięwzięcia była również przedmiotem samej analizy ekonomiczno-finansowej, ale również z naszej strony była ona przedmiotem dyskusji w trakcie dialogu technicznego z wykonawcami, po to, aby uszczegółowić warunki związane z rozliczeniem finansowym, jak również kwestią płatności w ramach tak zwanego okresu utrzymaniowego, który w naszym przypadku wynosił 15 lat.
Niekiedy niewielka zmiana w pierwotnej koncepcji pociąga za sobą istotne zmiany w umowie, w tym również podatkowe i dotyczące rozliczeń. Należy zatem na bieżąco i wciąż od nowa analizować model realizacji przedsięwzięcia.
Kwestie prawne były analizowane wciąż, non-stop, tylko i wyłącznie po to, żeby zabezpieczyć interes mieszkańców Mławy, naszego miasta, bo przecież czas obowiązywania umowy to, tak jak powiedziałem, 30 lat. A w związku z tym na bieżąco analizowaliśmy z kancelarią prawną i z naszymi prawnikami, ale też z ludźmi, którzy byli zaangażowani w cały proces, czyli moimi współpracownikami, wszelkie dokumenty. Podkreślam, cel był taki: zabezpieczyć interes gminy, bo to jest najważniejsza sprawa.
Zmieniające się kwestie prawne mogą przesądzić również o trybie wyboru partnera prywatnego, tak jak w omawianym przedsięwzięciu w trybie przetargu nieograniczonego.
Kwestie techniczne były analizowane, ale przez nas, jako zamawiających. Nie było prowadzonego dialogu technicznego, ale były zapytania na etapie ogłoszenia i potem rozstrzygnięcia przetargu na wyłonienie partnera, który będzie budował i zarządzał oczyszczalnią ścieków w Mławie. My braliśmy pod uwagę te pytania, to stanowiło dla nas pewne sugestie, wytyczne i nieznacznie zmienialiśmy zapisy w SIWZ-ie, w specyfikacji istotnych warunków zamówienia, po to, żeby uzyskać w efekcie jak najlepszy produkt.
Mimo że postępowanie toczyło się w trybie przetargu nieograniczonego, wskutek pytań wykonawców podmiot publiczny dokonywał zmian w zakresie technicznym i uwzględniał postulaty partnerów prywatnych.
Analizy ryzyka musiały być prowadzone na etapie wstępnym. Cały sekret idei partnerstwa publiczno-prywatnego w naszej ocenie kryje się w samej nazwie. Partnerstwo, zaufanie i współpraca na długim okresie. W ciągu długiego okresu, w przypadku Mławy 30 lat, aż 30 lat. A w związku z tym Trzeba było zabezpieczyć interes i gminy, i partnera, który przystąpi do współpracy na ten długi okres.
Analiza ryzyka i podział go pomiędzy stronami, publiczną i prywatną, stanowi emanację partnerstwa. Istotne jest dokonanie analizy ryzyka na jak najwcześniejszym etapie.
Uznaliśmy, że potrzebujemy ludzi mądrzejszych od siebie, doświadczonych i w związku z tym mieliśmy grupę doradców, kancelarię prawną, która dokonała wszelkich analiz i przygotowywała wspólnie z nami, z zespołem z Urzędu Miasta Mława, wszelkie dokumenty mające na celu wyłonić partnera prywatnego, który wybuduje i będzie zarządzał oczyszczalnią ścieków w Mławie przez 33 lata.
Analizy przedrealizacyjne opracowywane w ramach oceny efektywności m.in. w zakresie prawnym, finansowym i technicznym oraz ryzyka przesądzają o powodzeniu przedsięwzięcia realizowanego w formule PPP. Rekomendacje wynikające z analiz wskazują dalszą ścieżkę postępowania i stanowią podstawę do podejmowania decyzji w trakcie procedury wyboru partnera prywatnego. Podczas dialogu z partnerami analizy są zawsze aktualizowane w celu sprawdzenia, czy propozycje przedstawiane przez partnerów mieszczą się w zakresie branych pod uwagę wariantów realizacji projektu. Każde partnerstwo zaczyna się od analiz, a jego powodzenie zależy od ich jakości. Film zrealizowano na zlecenie Związku Powiatów Polskich w ramach projektu Rozwój Partnerstwa Publiczno-Prywatnego w Polsce, współfinansowanego ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach Programu Operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój na lata 2014-2020.